Navitel R33 to wideorejestrator samochodowy wyróżniający się niewielkimi rozmiarami, który nie posiada wbudowanego wyświetlacza, a zarządzany jest w pełni za pomocą aplikacji mobilnej. Korpus kamery ma możliwość obrotu w zakresie 95 stopni, dzięki czemu możemy dostosować kąt nachylenia, aby zapewnić optymalne nagrywanie. Soczewka obiektywu składa się z sześciowarstwowego szkła i zapewnia szeroki kąt widzenia wynoszący 124 stopnie. Umożliwia to rejestrowanie nie tylko tego, co dzieje się przed pojazdem, ale także na sąsiednich pasach ruchu i poboczu. Szczegółowe i płynne nagrania zapisywane są w rozdzielczości Full HD w 30 klatkach na sekundę. Daje to możliwość bezproblemowego odczytywania tablic rejestracyjnych innych uczestników ruchu. Sensor optyczny wyposażony jest w technologię Night Vision, która gwarantuje szczegółową jakość obrazu nawet w trudnych warunkach oświetleniowych oraz w nocy. Na nagraniach możemy także posłuchać rozmów, które były prowadzone w samochodzie podczas jazdy, dzięki wbudowanemu w kamerę mikrofonowi, który zapisuje dźwięk z wnętrza pojazdu. Funkcja autostartu pozwala zapomnieć o ręcznym włączaniu wideorejestratora, ponieważ po uruchomieniu zapłonu w samochodzie kamera automatycznie włączy się i rozpocznie nagrywanie. Wbudowany czujnik G-Sensor odpowiadający za wykrywanie przeciążeń jest kolejną ważną funkcją kamery. Po jego aktywacji urządzenie zapisuje materiał awaryjny z wypadku i zabezpiecza go na karcie pamięci przed nadpisaniem, czyli usunięciem. R33 posiada także tryb parkingowy działający po podłączeniu opcjonalnego adaptera do zasilania z akumulatora pojazdu. Kamera może wtedy wykrywać wstrząsy po zgaszeniu samochodu, a my możemy być pewni, że materiał awaryjny zostanie zabezpieczony nawet, gdy samochód stoi zaparkowany, a nas nie ma w pobliżu. Wbudowany moduł Wi-Fi pozwala na zarządzanie rejestratorem za pomocą aplikacji Navitel DVR Center na urządzenia mobilne z systemem Android oraz iOS. Aplikacja w intuicyjny sposób pozwala m.in. na oglądanie zapisanych nagrań, zmianę ustawień czy też aktualizację oprogramowania wideorejestratora. Navitel R33 zapisuje nagrania na karcie microSD o maksymalnej pojemności 128 GB. Do zestawu dołączony jest czytnik kart pamięci, pozwalający w szybki i prosty sposób przenieść nagrania także na komputer.